Ty, faktycznie, trąba, ja pierdzielę i to idzie w naszą stronę.
Ja dziękuję. <laughs>
I to przez Bobrowniki poszło.
Ja dziękuję.
Kurde, aż się gotuje, ja nie mogę.
Jaka chmura. No dobra, coś widać, nie?
No. Weź to bliżej, mnie możesz bliżej?
Już nie wiem, już bliżej nie mogę. Kurde. Czekaj, muszę jakoś tak, żeby się nie trzęsł.
Może zgasić.
O, dobra, no. Ja dziękuję.
Aż się gotuje to, patrz.
Jezu.
O Boże, gdzie to tam lezie?
Jezu, no zaraz, zaraz, prawdziwe tornado. Jak w Stanach.
Patrz, tam ci też się zatrzymali, co za nami jadą.
Tak? O kurde. To ja tylko patrzę, czy jakieś szczątki tam nie będą latać. Ja dziękuję.
Skąd to się tam bierze z dołu cały czas idzie taka? Jakby woda szła w górę, nie?
Nie wiem. Kurde. Ale jajc.
No właśnie, skąd to się bierze to? Przesuwa się w prawo, tak?
No. Kurde.
Ja dziękuję. Jeszcze nie widziałem tak na żywo takiego czegoś.
No ja też, no jeszcze żeby nagrać, to mi się nie śniło.
Wiecie co? Podjadę trochę do przodu, dobra?
No dobra. No, już kończy się. Ale kurde. No już koniec, ale jest.
Teraz będą spadały te autobusy, wszystkie stodoły, dachy.
<laughs> Już. Już koniec.
No, którędy to poszło? Już się boję na działkę jechać. A tam przyczepa będzie, kurde, w rzece zawałem. No.